Dzień się budzi. Piękny świt. A my idziemy na spinning. Zaczynamy z Andrzejem poranny spinning. Tym razem wybraliśmy się na rzekę, bo coś na naszych żwirowniach ryba bardzo słabo bierze drapieżna. I zobaczymy, jak będzie się ona tutaj sprawowała, czy jest, czy będzie chciała z nami współpracować. No bo według starej zasady, jak nie nam, to komu. Ta rybka będzie brała i zobaczymy, jak to będzie dalej. Co wam pokażemy w dalszej części filmu. Dzisiaj na rzeczny spinning. Wziąłem takie jedno pudełeczko, nawkładałem woblerków i myślę, że będę na nie coś łowił. Trzeba próbować, nie ma innego wyjścia, bo coś się może w końcu dopasuje. Odra w tym roku jest dosyć płytka mimo tych opadów deszczu. Przybliżę wam, zobaczcie, jak na drugim brzegu już trawa wystaje. Drobnica chodzi. Ciekawe, czy pod nią stoi jakiś drapieżnik. Będziemy tu w tym przesmyku zwężeniu próbowali coś połowić. Nurt bardzo wolno płynie. I walczymy dalej.
Zobaczcie, jaka rybka się trafiła. Sandacz. Prawie 70 cm. Słuchajcie, już go nie morduję. Zaraz do podbieraka i wraca do wody. Chodź, kolego. Nabiera sił. Ale już tam płetwy widać już. O, poszedł. Nie wiem, czy go jeszcze widać.
Zobaczcie, jaki fajny przelew, tam trochę spokojnej wody.
Jest roślinność, bo woda Odra trochę opadła i powinny tutaj stać jakieś okonie i kleniki. Popróbujemy i zobaczymy, co się uda w tym miejscu złowić. Spróbujemy na takiego woblerka z czerwonym brzuszkiem, pomarańczowym bardziej może. Zobaczymy, jak się będzie sprawował.
Jest rybka. Co to tam? Nie wiem, czy to nie jest brzana, wiesz?
No, tak wygląda.
Mhm.
Ona jest chyba podczepiona.
Chyba podczepiono, no. Spokojnie, jak ją podciągniesz, to...
Powiem wam, że przedzieranie w tej trawie wysokiej wzdłuż brzegów nie należy do przyjemności. Wody Polskie jakoś to nie chcą wykosić. Idę tutaj, myślałem, że tu będzie lepiej, ale nie, jednak trzeba wrócić nad brzeg. Niestety, tu przy brzegu zawsze ktoś z chłopaków chodzi, trochę jest to bardziej wydeptane. Andrzej złowił klenia, zanim to leciałem, bo to nie jest...
No, doczekać się na ciebie nie idzie, no.
<laughs> Trawa jest po pas, wiecie, to nie jest takie proste dzisiaj.
No nie jest.
Takie wędkowanie, ale zobaczcie.
Kleń taki w granicach 30 cm.
No ale to już jest fajna rybka.
Fajna.
My już schodzimy naprawdę poniżej.
Na psy. Znaczy może nie psy, na mniejsze ryby.
No, zobaczcie.
O, klenik taki.
Taki fajny kleniczek.
Fajny, jakby miał 50 cm.
No ale to Ty masz zawsze duże wymagania. Ja chcę mieć rybkę i to jest to. Rano było chłodno, a teraz się zrobiło już tak fajnie. Rozebraliśmy się z Andrzejem trochę. Polarki zdjęte i coś tam próbujemy walczyć. Zobaczcie, Andrzej takiego założył, pstrokatego tutaj woblera i będzie dalej próbował je wyciągać. Warkoczek widzę. Jest. Trzeba będzie zejść tutaj niżej do wody. Trochę się przebić przez te widoczne trawy tu na dole. Stanąć za nimi i próbować. Kto nie próbuje, szampana nie pije. Ryzyko zawsze jakieś musi być z wykąpaniem się. Ale myślę, że tam jakoś brzeg będzie. I ta woda tu z brzegu, utwardzony grunt. I jakoś tam się dostaniemy. I zobaczcie, jest okonek. Taki sportowy. I go będziemy wypuszczali do tej wody. Płyń malutki. I popłyną sobie do swojego domku z powrotem. I tak jak wam wcześniej mówiłem, nie udało mi się nagrać holu, co prawda, ale w momencie przejścia z tej spokojnej wody do tego warkocza uderzył okoń, taki sportowy, i to cieszy. Zobaczymy, co dalej przyniesie dzień. Jestem na takiej opasce i będziemy próbowali wzdłuż tej opaski coś złowić.
Zobaczcie, jaka napłynęła piana. Ktoś w nocy coś spuścił i płynie. I będą ściemniali ze złotymi algami. To jest po prostu aż niemożliwe. Skąd naraz napłynęło tyle piany? W ciągu, nie wiem, 10-20 minut. Myślę, że to jest dobrze widać na kamerze. Może jeszcze wam trochę przybliżę, ale no tragedia. Spuszczają, nie wiem, solankę, cokolwiek to jest. I ktokolwiek to spuszcza legalnie czy nielegalnie, bo mają pozwolenia wodnoprawne na pewne spuszczanie ścieków. Dopóki ktoś tego nie zablokuje, będzie to trwało w nieskończoność. O ile się orientuję, to Unia Europejska do 2027 roku nakazała zwiększenie czystości rzek. Myślę, że u nas to się w ogóle nie dzieje. Jak pokazuje kanał Gliwicki, Odra, to cały czas idzie. Ta piana już jest od kilku lat na naszej Odrze. I tak to wygląda. I mamy klenika. Niezbyt wielkiego, ale już jest fajny. Jak na nasze wody, to jest już ładna rybka. Niewygodnie mi tu filmować Andrzeja, ale po prostu za stromy brzeg jest.
No taki.
No, przyzwoity już, można go wypuszczać. Niech płynie sobie dalej. Założyłem sobie takiego woblerka i próbuję nakarmić im jakąś rybeczkę. Przede mną taki fajny warkoczek, widzicie? Myślę, że go widać w kamerze. I będziemy próbowali za tego warkocza wyciągnąć jakieś kleniki. A może coś innego weźmie.
Dużo trawy płynie. Czepia się cały czas. Rybki rzadziej. Trochę spinek jest. I to jest cały ból. Widzieliście. I znowu trawka była, ale próbujemy cały czas. Ten warkocz nie daje mi spokoju. Pozwolę spłynąć trochę w dół i będziemy pomału kręcili woblerka. Jakiś taki wolniejszy odcinek nurtu z brzegu przyrośnięty. Zobaczymy, może coś w tym wolniejszym nurcie będzie stało, będzie próbowało z nami współpracować. Schodzę w dół, muszę uważać, żebym się nie wywalił. I będziemy patrzeć, co tam dalej się będzie działo. O, chlapnęła się. Jest kleniuszy. Andrzej go odczepi i go zaraz wypuszczamy.
No, taki sportowiec.
Na zawodach by się liczył. Płyń, mały. Sprowadź tu kumpli. Na tym kończymy dzisiejsze zmagania spinningowe z Andrzejem. Zapomnieliśmy wziąć statyw, nie mamy jak to nagrać inaczej. Ale ta piana po prostu to jest szaleństwo jakieś. Te zabrudzanie Odry. I później się dziwimy, że cieszymy się z klenia 30 cm, okonia z 20, jak ma 25 to już jest szał.
I tak to wygląda. Przyjeżdżamy o świcie, ubrani grubo. Później się robi ciepło, rozbieramy się. Nosimy tych bagaży pełno, a ryb jak było mało, tak jest dalej w naszej łódce. I w naszej Odrze, bo akurat na tych dwóch wodach, gdzie się wędkujemy. Na tym kończę. Do zobaczenia gdzieś nad wodą. Trzymajcie się, cześć.